Okay. Co, moi drodzy, czyli mamy czwartek, czyli mamy ten dzień produktowy, dzień dotyczący gdzieś i tej całej biochemii, która stoi za noni, czy związana jest z noni, i wszystkie inne rzeczy dotyczące naszego zdrowia, naszego życia. Powiem wam, tak tylko trochę z innej beczki, ale tej samej generalnie, no nie innej. Wczoraj trafił do mnie film nagrany na posiedzeniu jednej z komisji Unii Europejskiej teraz, chyba 8 maja czy 9 maja, zgrałem go sobie oczywiście w razie czego, i tam wypowiada się doktor Nilsson, czy doktor, nie pamiętam jak się nazywa, gość 21 minut mówi o tym, jak był przygotowywany COVID, jak był koronawirus przygotowywany od 1965 roku, jaki był proces, jak to wyglądało po kolei. Po prostu przedstawia i siedzą tam ci parlamentarzyści oczywiście i tam część trochę bije brawo, bo to w komisjach, to nie jest na zasadzie całego Europarlamentu, ale na zasadzie tych komisji, w jakich oni siedzą i generalnie gro się z nim zgadza. No, to był długi, długi proces przygotowania czegoś, co, ale nie będę wam opowiadał, przy okazji linki podeślę, bo warto. On jest na CDA, ten film na CDA coś wrzucił nawet, na ten portal. 22 minuty, mocne minuty, przecież tych filmów już dziesiątki człowiek oglądał, ale tutaj no, chronologicznie pokazuje, od czego się to zaczęło i jak to wyglądało i posiłkuje się całą tą literaturą. Tam i prezentację robi, nie pokazuje prezentację, ale robi. Dobra, ale to tyle. My bardzo ważną rzecz, mówi białko kolca, to już był temat, który w 66, 7 roku był wiadomy, 8 roku, 9. Filcer o tym wiedział i tak dalej. Natomiast tu na raz się okazało, że to ojejku, róbmy szczepionki, cuda na kij. Nieważne. Teraz najważniejsza rzecz to mamy noni, noni wspiera, pomaga, daje nam powera i sprawia, że możemy z większą pewnością żyć, możemy żyć bez strachu takiego, bo mamy coś, wiecie, mieć coś to jest bardzo ważne, bardzo ważne, bo życie jest kruche, w życiu są różne sytuacje, różne rzeczy nas dopadają, wszyscy się starzejemy, natomiast mieć coś, w co wierzymy, co działa, co przynosi efekty, z czym możemy się dzielić, jest bardzo ważne. Uważam, że to jest bardzo ważne. I jasne, że noni nie naprawi całego świata i nie naprawi naszego zdrowia nie wiadomo jak, bo to nie to, ale dostarcza nam tych składników potrzebnych. My nie wiemy, jak wiele ważnych rzeczy dzieje się w nas właśnie dzięki temu, że korzystamy z noni regularnie.
Właśnie.
Prawda, Basiu? Prawda?
Tak.
Właśnie to. I teraz ciebie poproszę, bo ty na pewno chcesz tutaj nam tu machnąć coś.
No tak ogólnie chciałam trochę powiedzieć, tak.
Dobra, dobra.
Może tak właśnie króciutko pod tym względem, właśnie w tym temacie dokładnie.
Mhm. Mhm.
Pamiętacie, jak nieraz pokazywałam i mówiłam, że musimy używać żywności funkcjonalnej, tak? Czyli takiej żywności, która dostarcza nam to, czego nie mamy w pożywieniu. A tak jest bardzo dużo rzeczy, dużo związków chemicznych, dużo różnych, no już nie tylko witaminy, nie tylko białka, ale mnóstwo różnych związków, które biorą udział w procesach właśnie biochemicznych w naszym organizmie. Jeśli ich nie dostarczamy, nawet jeżeli jednego brakuje, jednej substancji tylko brakuje, to już jest jakieś tam zaburzenie, prawda? A tu mamy wszystko. Zwróćcie uwagę, mamy wszystko w tym jednym soczku. Naprawdę to jest ewenement, że mamy wszystko, co jest potrzebne, żeby poprawić nasze odżywianie głównie, no bo to jest żywność funkcjonalna przecież. Nie jest w żaden sposób przetwórstwo tutaj noni jest ograniczone do minimum i właściwie praktycznie jest bez strat samego owocu, prawda? Bez strat tych substancji czynnych w owocu. To jest jedna rzecz. Zwróćcie uwagę, w jakiej formie to jest prostej w użyciu. Jedyna rzecz, którą sugerujemy zawsze z Zuzią, żeby to trochę wodą rozcieńczyć, bo woda jest świetnym nośnikiem, lepiej się wchłania wszystko, prawda? Ale w ogóle generalnie wody dużo trzeba pić. Więc ja uważam, że nie ma wygodniejszej rzeczy, a już na przykład dla osób naprawdę, wiecie, jak się patrzy na wyniki badań, w tej chwili na przykład rząd wymyślił, że dostajemy możliwość przeglądowych badań, prawda, w okolicach 40, nie? To nam nawet trochę chyba poszerzyli ten zakres wiekowy, no to wyniki są tragiczne. Większość tych ludzi nie jest zdrowa. Ale to sami widzimy, zwróćcie uwagę, no jesteśmy ze starszego trochę pokolenia, więc mamy dzieci w tym wieku mniej więcej, ewentualnie trochę młodsze i one już mają problemy zdrowotne. Już nie mówię o tych, prawda, rzekomych naszych, prawda, tutaj perypetiach z jakimiś tam artificial wirusami, prawda? Ale po prostu ja powiem jedną rzecz jeszcze, <clears throat> może taką, którą Zwróćcie uwagę, bo mnóstwo się w tej chwili pokazuje artykułów na temat szczepionek. Nie tylko przeciw COVID-owi. Myślę, że musimy bardzo uważać, mówić swoim bliskim, znajomym, że jest duże prawdopodobieństwo, że stara metoda przygotowywania szczepionek, czyli częściowe odzjadliwienie bakterii na przykład, to tak było robione, rozcieńczenie, prawda, na przykład. Po prostu chodziło o to, żeby wystawić człowieka na działanie tego, żeby się układ odpornościowy mógł tego nauczyć, że to nie jest coś dobrego, prawda? No to teraz większość chcą przerobić na mRNA. Już się mówi o tym, że można będzie, że już niektóre szczepionki można drukować na drukarkach 3D. Wyobrażacie sobie, co to jest? To musi być jakiś nośnik. No nie będę tłumaczyć dalej, bo chyba wszyscy na tyle wiemy, o co chodzi. To musi być jakiś nośnik po prostu naklejany na, prawda? I będziemy sobie je potem przylepiać. Prawda? Myślę, że po prostu musimy się chronić przed tym, co chce z nami Big Pharma zrobić, bo oni chcą po prostu z nas zrobić niewolników jakichś, prawda, tego wszystkiego. No to tak jak mówiło się dawniej, po prostu chodziło o to, żeby zmniejszyć populację. No. Myślę, że tak jak kiedyś uważaliśmy, że to jest przegięcie, to co ludzie mówią na ten temat, to chyba zaczynamy trochę inaczej do tego podchodzić, prawda? No w każdym razie najważniejszą rzeczą dla nas to jest zapewnienie sobie jakiegoś bezpieczeństwa. Dostępność zdrowia jest taka sobie, prawda? Szczególnie do specjalistów kłopoty, żeby się dostać.
Kropka wody im się tak przesunęło, teraz nie ma tej kamery przesunęło.
Coś tam zakłóca nam.
Już wyciszyłem, już wyciszyłem.
Tak, tak. Więc to też jest coś, co musimy brać pod uwagę, że po prostu no, musimy trochę się wzmacniać, prawda? Nawet takich czy dzieci, prawda?
Tak.
No, trzeba po prostu uważać, bardzo trzeba uważać. Świat nie jest taki no, szczery z nami, prawda? Powiedzmy sobie ten świat, mówiąc w całości. Oczywiście musimy uzupełniać oprócz soku. No, sok jest podstawą absolutną. Musimy uzupełniać wodę i musimy uzupełniać wszyscy, niezależnie od wieku, od zera do końca. Im starszy człowiek, tym więcej. Omegi 3 nienasycone, omega-3 nienasycone kwasy tłuszczowe, czyli te tłuszcze Roślinne, dobrej jakości, ale rybie przede wszystkim. Ponieważ ryb jemy mało i pewnie będziemy dalej tak mało jeść, jak jeszcze tak będzie się działo, jak się ostatnio działo tutaj z waszą Odrą, prawda, wspaniałą, to jeszcze będzie bardziej ograniczony, prawda? No więc do dobrej jakości tłuszcze nienasycone omega-3, ponieważ one działają na wszystko. Tak jak pamiętacie, mówiłam, chodzi o budowę błony komórkowej, przez którą mogą substancje odżywcze wejść do komórki i produkty przemiany materii z komórki wydalone. Bo to od tego zależy, od tej przepuszczalności błony komórkowej zależy, no to czy się do nas dostaną te <laughs> substancje, czy nie. Prawda? Także ja uważam, że nie ma odwrotu. No sama mogę powiedzieć, wiecie, że ja choruję od 82 roku, ponad 40 lat choruję na chorobę, której już dawno mnie powinno nie być. Jak teraz ostatnio byłam, bo w zeszłym tygodniu robiłam sobie badanie niestety niesympatyczne, ponieważ jesteśmy w takim małym gronie, to powiem. Kolonoskopię robiłam po raz 8 chyba. Już nie wiem, bo powtarzam co jakiś czas ze względu na to, że mam, no, prawda, taką perspektywę raka jelita grubego, więc chcę to sprawdzać, prawda? No i mam polipowatość jelita stwierdzoną. Co 3-4 lata najrzadziej robiłam te badania i zawsze były. Teraz nie mam nic, żadnego polipa nie było. Zmieniłam tylko, no nie dodałam tylko, prawda? Bo jestem od wnuków Iwy, prawda, na noni, od początku. Więc no, nie ma możliwości, żeby coś innego zadziałało, tylko soczek, który teraz też piję.
Super, super, świetnie.
Także po prostu no, myślę, że no wiemy wszyscy, że naprawdę warto i jeśli potrzeba, jeśli jest, czujemy, że coś się niedobrego dzieje, zwiększyć od razu o 50 więcej. I będziemy szybciej dochodzić do równowagi. To wszystko.
Super. Super, Basiu, wielkie dzięki, super. Widzisz, no to tak, dokładnie to, że to jak mówisz, wiesz, to uzupełnianie i no, człowiek ma też taką naturę, że jak wszystko jest dobrze, jest normalnie, bo korzysta, to mówię, ja wiem, a może to nie pomaga, po prostu zdrowy jestem, fajnie jest, nie? <laughs> Ale właśnie zdrowy jestem, fajnie jest, nie? I to jest właśnie to. Ale mówię, kiedy się robi badania, kiedy się sprawdza, jak to wygląda, jak się sprawdza krew i tak dalej, no okazuje się, że te wyniki są naprawdę, naprawdę mega, naprawdę, naprawdę super.
No i samopoczucie oczywiście, i ta energia, i sposób myślenia, i koncentracji, to wszystko, wszystko, wszystko razem, naprawdę, to wszystko razem.
No i to na ten stres działający, właśnie na uspokojenie, wyciszenie nasze. Jesteśmy w takich sytuacjach ciągle, w tej chwili to już w ogóle przez tymi wyborami, co będzie, to będziemy ciągle w stresie i to dużym. Także nie ma wyjścia tutaj, żeby nie wspomagać.
No tak. No zgadza się, a jeszcze wiesz, wybory się zbliżają, to już w ogóle jak ktoś przeżywa, to już w ogóle <laughs> będzie przeżywał. Już mam nadzieję, że nie przeżywa, bo to szkoda przeżywania, wiecie. Zawsze to wszystko idzie tak, że tak powiem, to wszystko idzie tak do jednego worka. No, o, może tak, no, co by nie było, trudno.
O, nie będziemy tu politykować.
W każdym razie, jasne, jasne, jest tak jak jest. W każdym
Ale ja mogę opowiedzieć historię. Mam świeżutką, nowiutką, cieplutką.
tak, super, Krysiu, proszę.
Słuchajcie, przedwczoraj mój Damian sobie pojechał na rowerek, bo te korzonki, co mu tam odeszły w rewelacyjnym tempie, bo po 3 razy dziennie po 3 szklanki, tak pił. Odeszły mu no, w ciągu 2 czy 3 dni zachodził normalnie, to opowiadałam ostatnio. Ale przedwczoraj z kolei, jak już się taki fest fajnie poczuł, to na rowerek i nad Odrę. Pojechał nad Odrę i my mamy taki cypel, a wiecie, słońce świeci, ale wiatr jest zimny, nie? Posiedział sobie tam chyba ze 3 godziny i tam sobie gaworzył ze znajomymi, trochę se posiedział, pomedytował, podzwonił, potelefonił. Przyjechał do domku, no i kolacja i poszedł spać. I na drugi dzień, czyli to nie była ta noc, tylko poprzednia noc, wieczorem, czyli dzień po tym wysiadywaniu nad Odrą, wieczorem on mówi, bo ja wczoraj miałam takie koleżeńskie spotkanie, ja przychodzę z tego spotkania, wczoraj to było, muszę sobie zapisać, sprawdzić, tak, to było wczoraj. I przychodzę z tego koleżeńskiego spotkania, a on siedzi cały rozogniony, czerwony i mówi, miałem po ciebie dzwonić, mówi, tak się źle czuję, mówi, chyba mam gorączkę. Ja mówię, to dawaj, zmierzymy tą gorączkę. Mówi, trzęsłem się cały, a po prostu go tam przewiało na wylot, nie? I jeszcze dopiero co po tych korzonkach. No i ja za termometr 39 i 2 kreski, 30 stopni 9, no to ja się nie dziwię, że go czepało, nie? Trzęsło. Ale pierwsze co, pół szklanki noni. Od razu i przed snem za 2-3 godziny znowuż pół szklanki noni. Wczoraj, dzisiaj rano wchodzę do niego i pytam się, jak się czujesz. No, dobrze. I słuchajcie, nie ma temperatury do tego momentu. Pojechaliśmy tylko do apteki, bo drapie go trochę w gardle. No więc po jakichś On jeszcze, mój Damian to ma wymagania, siedzi przy okienku w aptece i mówi, ale proszę coś ekologicznego, bez żadnych tam dodatków i tak dalej, i tak dalej. Pani chyba 5 minut szperała w aptece gdzieś tam z tyłu. W końcu mu coś przyniosła. Mówi, wiesz, no kupiliśmy to, ale mówi później do mnie, wiesz mama, ale nie wiem, muszę to przeczytać. Ale stojąc przy okienku, już tam skład czytał, wyczytał jakiś składnik i się pani pyta, a co to jest? A pani mówi, no konserwant. Mówi, ale nie ma syropu bez konserwantu. Aha, no to wziął, ale przyjechaliśmy do domu, ale mówi, nie wiem, czy będę pił. <laughs> W każdym razie co 3-4 godziny pół szklanki noni, słuchajcie, jest na chodzie.
Mhm.
Także to jest właśnie ta ilość, jak coś się dzieje, zwiększyć dawkę, tak jak Basiu powiedziałaś, nie?
Trzeba pamiętać. Tak. Ilość ma znaczenie. Tak, tak, tak. I nie wariować tak, że jak ból ustał, prawda, czy tam
I nie, cały czas bierze.
to cały czas, chociaż 2, 3, 4 dni dłużej.
Kilka dni te duże dawki po pół szklanki, rano, w południe i wieczorem.
No można tak powiedzmy po 2, 3 dniach zmniejszyć, jak już przeszło, nie? Zupełnie, ale niewiele zmniejszyć.
No, no.
Zostać z tą setką co najmniej.
No.
Rozdzielone, ale z tą.
No, on pije 2-3 razy dziennie tak normalnie, to Damian pije 2-3 razy dziennie po 60 mililitrów.
No.
A teraz to po pół szklanki se wali, 3 razy dziennie. No ale słuchajcie, jedna doba i jest na nogach, nie ma temperatury, to nie czepie, nie trzęsie, no i już, nie? Także no rewelacja, ilość i naprawdę mamy coś niesamowitego w rękach, co jak tylko zwiększymy dawki, natychmiast wyciąga nas z kłopotów. To jest po prostu cud, cud natury.
Super, super, super. Dzięki, Krysiu. No taka świeżutka historia, na gorąco.
Tak.
Także super. Dobrze, moi drodzy, którą my mamy? Mamy 25 po. Mamy coś jeszcze?
Nie, no ja tym się chciałam podzielić.
Nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze. Nie, ale mówię ogólnie, czy mamy coś, bo jak nie?
No, no.
Bo prezentacji nie będę prezentacji wam wałkował, bo już widzieliście tyle razy i spokojnie.
Na razie nie. Nie, nie, nie ma potrzeby.
W poniedziałek mamy, a ty nie, a ty w lipcu wyjeżdżasz, Krysia, tak sobie sobie myślę, że ty...
Ja koniec czerwca, 29 czerwca wyjeżdżam, 14 lipca wracam.
No. Jasne, jasne, jasne. No dobra, słuchajcie, ja myślę, że fajnie. Dzięki, Basiu, za parę słów świetnych, naprawdę super.
No.
Krysiu, dzięki za historię również, taką świeżą Damiana. No Damian to twardy zawodnik, on nie tak łatwo, żeby powiedział, żeby go tam, wiesz, coś, jak już, to już musiało być.
Nie da się oszukać, nie,
Już musiałem ścinać, że on, wiesz. Także dobrze, dobrze, fajno. Cieszę się ogromnie. Dobra, moi drodzy, chyba wsio, w poniedziałek się widzimy klasycznie na naszym spotkaniu, tym marketingowym bardziej.
Tak jest.
No i chyba tyle na dzisiaj, co?
Tak. Dzięki
No.
Spokojnego wieczoru.
bardzo.
Dzięki, dobranoc.
Cześć Basieńko, cześć Waldku.
Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka jeszcze. No właśnie wszystkim, no właśnie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Tak.
No hej, hej.